Odpowiednie ustawienie jasności oraz kolorów wyświetlanych przez monitor dla wielu z nas może stanowić nie lada problem. Często po prostu nie wiemy, jakie ustawienia będą najlepsze do pracy z danymi aplikacjami. Firma EIZO zadbała o nasz komfort, dołączając do każdego ze swoich monitorów funkcję Fine Contrast. Funkcja Fine Contrast to nic innego jak kilka zdefiniowanych trybów, dzięki którym niezależnie od programu, z którego będziemy korzystać, nasze kolory zawsze będą wyświetlane w optymalny sposób. Możemy przyłączać między trybami albo ręcznie za pomocą przycisku Mode, który znajduje się w przedniej stronie obudowy monitora, albo automatycznie za pomocą oprogramowania Screen Manager Pro. Jak zatem korzystać z funkcji Fine Contrast? Uruchomimy na początku może aplikację, niech będzie to tekstowa, z którą będziemy pracować. Jak widzimy, biały obraz, bardzo intensywny, uderza w nasze oczy i na pewno po kilku godzinach odczujemy gigantyczne zmęczenie. Dlatego naciskamy przycisk Mode, który znajduje się w przedniej części obudowy monitora. Od razu pokazują nam się dostępne tryby, które możemy albo zmieniać każdorazowo naciskając przycisk Mode, lub za pomocą przycisków góra-dół wybrać bezpośrednio ten, który chcemy. W tym wypadku jest to tryb Paper. Od razu widzimy, obraz nam się ocieplił, dzięki czemu znacznie dłużej i w znacznie komfortowych warunkach możemy pracować. Kiedy po kilku godzinach pracy mamy ochotę obejrzeć sobie jakiś film, uruchamiamy zatem film, od razu zmieniamy za pomocą przycisku Mode na tryb Movie, obraz się zmienia i z przyjemnością oglądamy. Oczywistym jest, że praca na wielu aplikacjach i co za tym idzie pamiętanie o ciągłej ręcznej zmianie wszystkich trybów może być dla nas męczące. Dlatego najlepszym rozwiązaniem jest zainstalowanie aplikacji Screen Manager Pro. Aplikacja powinna być dołączona do każdego monitora, gdyby jednak nie udało się jej tam nam znaleźć, należy ją bezpłatnie pobrać ze strony eizo.com z zakładki Software and Drivers. Następnie instalujemy aplikację, a potem po uruchomieniu programu, niech to będzie program do oglądania filmu, klikamy w ikonkę aplikacji Screen Manager Pro, która znajduje się na pasku zadań, wybieramy Setting, czyli ustawienia Screen Managera Pro i już w oknie, które nam się ukazuje na ekranie, widzimy, że aplikacja wychwytuje program do odtwarzania filmu. Dlatego nam nie pozostaje nic innego, jak wybrać tryb, w tym wypadku Movie, zarejestrować i potwierdzić. Wybierzmy teraz jakąś tekstową aplikację. Widzimy, że od razu nam się zmienia, od razu program wychwycił zmianę programu. Zmieniamy tryb Rejestrujemy, potwierdzamy. I teraz przy zmianie programu zmiana trybów następuje automatycznie. Należy jednak pamiętać o tym, że po zamknięciu jakiejś aplikacji monitor pozostaje w trybie, którego używała ta aplikacja do momentu, kiedy nie uruchomimy innej, która po prostu będzie wymagała zmiany trybu.